Siemanko, teraz mały update'ik. Płynęło troszkę wody. I dzisiaj pokażemy wam, jak się holuje wielkie sandacze. Jest ze nami mój brat Maciej, jest Piotruś, który poszedł teraz się wylać przed rybkami, żeby lepiej brały. Jest moja narzeczona Natalia, którą też będziemy nagrywali, jak coś złapie. No, nie będę więcej przedłużał, mam nadzieję, że coś siądzie. Pozdro. Dobra, nie przedłużając, idziemy rzucać.
Jeszcze
O, wody jest co pogrom. Chłopak. Ol, to płynie teraz. Co, dobry wyrzut? Siedzi! Podbierak, podbierak! To nie będzie chyba duża ryba, ale będzie sandaczyk. Dobra, mamy pierwszą rybkę. Bardzo, bardzo szybko. Trzymam ją, żeby nie poszła z nurtem. Idzie z nurtem. Dobra. Mamy pierwszą rybkę. Mamy pierwszą rybkę. Możemy, możemy sprawdzić.
Sondaż.
No, sandaczyk. Długo to nie jesteśmy, bo jak niecała minuta.
Tak, kurwa pół minuty.
Sandaczyka mamy.
Pół minuty, kurwa.
Pół minuty i mamy sandacza. Dobra, pokażemy go. O, nie ruszę się, mordeczko. Może zmierzymy go od razu. No i nawet go nie ma co mierzyć, nie będziemy pięćdziesiątki, co?
może mieć.
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt?
Z pięćdziesiąt pięć?
Gdzie ta metrówka?
Mamy... Przytrzymasz go?
Nie? W moją stronę płaszczu, ty.
To masz. Wziąłeś tą złotówkę?
To jest kurwa jak potwór z Loch Ness.
Tak, mam.
No, ma czterdzieści siedem. czterdzieści dziewięć, dobra.
No co ty, pięćdziesiąt ma.
pięćdziesiąt ma równo.
Tak? No to dobra, dawaj.
A, ty chuju!
Trzymaj go! Trzymaj go, niunia, nie bój się.
Nie, nie!
No łapcie go, bo zaraz wypadnie. Się boją sandacze, patrzcie.
Au! Jaki kurwa ostry.
Chodź, chodź. Bydlaku fajny. O, że ładnie przyłożyłeś. Dobra, dziękujemy. Trzeba umyć teraz ręce.
Jest nowa wędeczka ogólnie. Jeszcze do nie łapałem, ale jak widać szybko poszła. Ładny sandacz, ładny, wymiarowy. dziesięć gram. Bo ja boki obławiam. Boki to obławiam.
Bo, na bokach łapie.
Jakieś brania? Na razie nic nie skopnęło, opuszczasz gumę na sam dół? Na, po ziemi ciągasz? Co delikatna to wędeczka, co? Elegancka jest.
Chcesz moje miejsce?
Tak, przyszedłem ci wyłapać twoje ryby. Ale na razie nie chodzi tutaj sandacz. Nie widać, żeby nawet skoczył, co?
No, na razie nie.
Nie wychodzi za gumą? Nie wychodzi. Piotruś, podbierak! Ładny? Dawaj, dawaj. Drugi w ciągu dziesięciu minut, ale się dzieje, jest ogień. Ej, będzie ładny. To szczupak? Szczupak też będzie ładny. Masz, Piotruś, go tutaj podebrać?
Czekaj.
Szczupak, dobra, dobry i szczupak, nie?
No, trzymaj mnie za rękę z tamtej strony.
Dobra. Jest, to, to jest mister, kurwa, podbierak. Elegancko.
Czekaj.
Chłopaczek?
Szczupaczek.
Kurwa, drzwi jest, kurwa.
Ale jaki czysty, ładny.
Ładny, ładny. Ładny, bo to on stoi w tej wodzie takiej, wiesz, płynącej mocno.
Ja mam w ogóle ten, szybce.
Dobra.
Dobrze zapiął. Mierzymy go?
Zmierzymy go dla widzów, nie?
Tak, tak, tak. Masz i wypuszczamy.
pięćdziesiąt pięć, tak, pięćdziesiąt pięć ma, nie?
No.
pięćdziesiąt trzy.
Dobra.
pięćdziesiąt trzy.
cztery.
pięćdziesiąt cztery, no.
Nie zdążyłem nagrać, jak wyrzucił. Ale dobra.
Co mówisz? Myślałem, że to
Dobra. Ej, z tamtej strony też zaraz tam pójdziemy. Porzucamy to pół godzinki.
Daj mi dojść na miejsce, kurwa.
Dobra, Piotruś. Ty, gdzie jest podbierak tam? Dobra, bliżej, żeby tam. Jak będziesz miał ryby, to krzycz, kopie, biegnę to pierwszy od razu. Jak wędka, dobra? Nowa wędka, dobra wędeczka, spisuje się?
Dobra, no. Bicie jak okoniowe. Jak okoniowe bicie było.
To, to zajebiście. Bo to jest szczupakowa taka.
Sztywna, fajna.
Tutaj na tej wodzie elegancko. O, patrz, ryba tu skoczyła.
Tutaj właśnie bije było.
Szybki.
Nie.
Na początek dobra ta wędka, później jest lepszy kupię.
Na początek odcinku też bardzo dobrze.
No fajnie, fajnie.
Piotruś! Wyciągaj teraz takiego kabana metrowego. Dobra, wracamy, bo nie zdążyliśmy nawet tutaj porzucać. To jest moja narzeczona, która też łapie rybki. Rok temu to złapała sandacza prawie siedemdziesiąt centymetrów i szczupaka siedemdziesiąt pięć, więc zna się na rzeczy. O, patrz jak tam przy brzegu fajnie gania. Małe rybki, widzisz?
No.
Teraz pozabieramy, pozabieramy jej trochę rybki. O, tam też coś gania.
Nie zdążyłam nawet porzucać.
Gumeczkę masz fajną.
Wszyscy podbierak, podbierak.
No ale ty nie musisz podbierać.
Ale ja biegnę zobaczyć.
<laughs> To po co taka ciekawa jesteś? Fajnie się holowało, mówi. Nie ma co się dziwić, jak to jest taki prąd. Jak masz pięćdziesiąt centymetrów ryba, czujesz jakbyś miał metra.
No skacze coś tutaj. Klub.
No.
Ale to chyba drobnica.
No drobnica, a pod drobnicą wiesz co jest? Drapieżnik. O, guma mi coś się ściąga. Zaraz zmieniam gumę na... do jigowania. Człowiek mi ta gumeczka się ściąga. Zaraz ją wymienimy. I spróbuję też może na mniejszą porzucę sobie. Chociaż dyszka tutaj jest taka minimalna mi się zdaje przy tym nurcie, co? O kur...
No.
akurat tam skoczyło. Więc co duże... O, ale skaczą, co?
No.
To znaczy, że sandacze są pod nimi.
Też chcę złapać rybę, a ty nie podbierasz.
Złapiesz.
I okonie? To był, się zdawało, jakby to okoń był.
Gdzie?
Tam jakby skoczył. Dobra, zmieniamy gumeczkę. Dobra, let's go. O, proszę. Gdzie jest nasza wędkarka? W samym dole stoi. No ale dzisiaj to słabo chodzą te sandacze. Nie widziałem nawet, żeby chociaż jeden skoczył.
Kurwa jechali. Ale to muszą być ryby, kurwa, takie jezioro.
Są, są tu ryby.
Ziomek by nie kłamał chyba.
Są!
Filtrowany to w ogóle prawdy mówi. Tak.
Tu już czuję, jako brzeg mi zahacza.
No cały czas zawsze.
Bo masz dyszkę.
Nie, to bym czuła.
Gruba plecionka, ciężko rzucać daleko.
Kurwa, ty masz tylko plecy?
Tak rzuciłam, że coś mi
Nie.
Nagramy
pękło.
Gdzie?
Ja do Damiana jadę.
Dobra, następna miejscóweczka. Też jest piękna. Ej, ciszej, ciszej, bo ryby postraszymy. O, to jakaś miarka jest. Do ośmiu metrów to jest? Nie, to nie są metry. A może to są metry? Ale że tak bite głęboko jest.
Ja mam sondę.
Masz sonara? Nie. Nie ma czasu to używać sonara.
O tyle wody.
Dobra, jak to złapiemy, to nagramy. Nie, dobra, szybka zmiana miejscóweczki. Jest.
Nie ma. Idzie?
Gdzie?
Tam. Nie mają rzucać.
Nie, ciekawe. Podbierak zostawię.
Dobra. Mam taka obrywalny prost. Taka. Wolę wody, co?
Mhm.
Tak.
Czemu?
Tak.
Miałaś branie. Natalia miała branie teraz. Widziałem, jak ci szczytówkę wyjął.
No.
Czyli dobrą gumę masz.
Było tak.
Widziałem twoją szczytówkę.
Drrr. I nagle tak poczułam, jak ciągnie i nagle puściło.
Branie. Gumkę pogryzioną ma.
To idzie. Chodź, chodź.
Chodź, nie bój się. O, ale miałaś branie, ty. Siedzi?
Mam!
Siedzi! Siedzi?
Chyba tak. Mam!
Cicho. Dawaj, dawaj, spokojnie. Naprężaj go. Naprężaj, naprężaj.
Masz kamerę?
Mam kamerę, nagrywam.
Proszę, niech się nie odepnie.
Przytrzymuj, ej, będzie ładny chyba, co?
Nie wiem.
Będzie ładny?
No weź, wchodź już tu.
Wchodzę, wchodzę. Chyba szczupak, co?
O!
Spokojnie. Trzymaj go, trzymaj, dawaj go. Sandacz. Będzie ładny. No dawaj, dawaj. Dobra, mamy go. On będzie piękny. Dobra, ej. Ej, ładny jest. O! Miareczka i patrzymy. Miareczka i patrzymy. O, ale mówiłem, że miałeś branie.
No. Wędka mi się ugięła. Mówi, branie? I mówię, chyba? Tak na niego spojrzałam, mówię, chyba?
Ja, ja widziałem, jak ona miała branie.
I tak wzięłam jeszcze wędką, poprawiłam.
Mierzymy go.
Kurwa, co?
Mierzymy, jest większy niż mój na pewno. Mierzymy go, mierzymy go. Dawajcie wszystko.
Ale wielki.
Dobra, siemanko, właśnie tym akcentem kończymy dzisiejszy połów, a także odcinek.
Co złapaliśmy?
Mam nadzieję, mam nadzieję, że wam się podobało na początku, a co złapaliśmy? Natalia złapała sandacza pięćdziesiąt siedem centymetrów. Damian, czyli ja, złapałem sandacza pięćdziesiąt centymetrów. No niestety trochę mniejszy niż Natalii, ale tym razem miała szczęście. I Maciej, który złapał szczupaka, nie pamiętam już, pięćdziesiąt sześć? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden centymetrów.
pięćdziesiąt jeden, tak?
Niestety nie udało się złapać tylko dla Piotrusia, ale następnym razem, jak wam się podobało, to piszcie i zaprowadzimy was w następne miejsca. Pozdro!
Pa!